Cześć, tu Maksnamaxa i witam Was po raz drugi. Dzisiaj sobie zagramy w Bedwarsy z łysym chomikiem.
Subscribe.
No więc akcja numer jeden. Kupmy sobie kulę, mieczyk, wełnę i podbudujmy się do szarych. Albo polecę do nich dynamitem. O, łysy chomik chyba też będzie do nich leciał dynamitem, więc dam mu pierwszeństwo. Skoczył. Aż to nie udało mu się. No ale każdemu się zdarza. Więc ja polecę tutaj. No i poczekam na niego na drzewie. Dobra, podbudujmy się tutaj do góry. Tak trochę na drzewo. No i oni mają dobrze zabudowane łóżko. O, przyszedł łysy chomik. Uciekam, uciekam. Udało mi się chyba trafić kulą. Dobrze. Co? Akcja numer dwa. Kupmy sobie kilof. Mam dwadzieścia żelaza, kupię sobie nożyce. No i chyba polecę dynamitem do szarego. Widzę go tam, tak z daleka. I on się buduje z tej strony, nikt tam nie idzie, nie. On się buduje z tyłu naszej wyspy, to ja polecę z jego przodu. Szybko lecę mu zniszczyć łóżko. I czy on jest u nas w bazie? Nie wiem. O, tu jest. Idę pomóc łysemu chomikowi. I udało się go zniszczyć. No więc dobra. Akcja numer trzy. Dobra, kupię sobie trochę kul, dynamitów. I podbuduję się do diamentów. A, słyszę dynamit. Jest tam czerwony na wyspie diamentów. Podbuduję się tak delikatnie do góry. Łysy chomik chyba za mną idzie. Tak, idzie. Kulą i jest spadł. Dobudujmy się jeszcze trochę. I jesteśmy tutaj. A, poradził sobie łysy chomik. No i czerwoni czy są? Nie ma ich. Więc dobra, polecimy też T N T do czerwonych. Radzi sobie łysy chomik. Dobra. Czy uda mi się go dogonić? A, nie udało mu się go odbryć. Ale dobra. Yy, różowy są właśnie.
On tam jeszcze żyje, są obok nas, więc teraz sobie tam skoczymy. T N T leci łysy chomik. Tam. Jest tam. Teraz ja tam lecę. Kula. Dobra, od... zniszczone mają łóżko. Teraz czy mi się uda go zniszczyć? Pułapka uruchomiona. Pół serca. I udało mi się go zniszczyć. Dobra. No to rzucmy sobie refy. Co? Łóżko zniszczone? Myślałem, że tam był łysy chomik. Nie wiem. Zobaczmy z perspektywy łysego chomika. Dobra, to jest ta akcja, gdy my lecieliśmy do różowych. Postawił dynamit i wylądował. Kula nie trafiła, więc no, tu gdzieś pobiegł. Udało mu się chyba tam trochę wybić różowego i się odrodził. A tu przyszedł żółty. Okej. Co, coś dziwnego robi ten żółty. Łysy chomik nie umie go dogonić. Dawaj, łysy chomik. A, poradził sobie łysy chomik z jego zniszczeniem, ale nie udało się obronić łóżka. Musi jeszcze potrenować. Więc dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie i komentujcie. Do następnego.